Dobra, tam może być, drodzy widzowie, encity. No i to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tam będzie encity. Na przykład jak... <gasps> Ej, co tam jest encity? Dobra, buduje się.
Jest?
Pozdrawiam.
Faktycznie jest!
No jest!
No ja to chcę się udawać, bo to ja to.
Dobra.
Może jak kratka.
Dobra, lecę, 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 lecę. Jest! Mam elytrę! Mam elytrę.
Mogę się do ciebie tepnąć?
I takie nie włączyłem nagrywania. Mam elytrę! Typie, mam elytrę.
Tak.
Mam elytrę, typie. Nie wiem, co się dzieje. Dzień dobry, ja jestem nockaPKPL, a to jest 14. odcinek kwadratowego survivalu z Elotypkiem.
No słuchaj, co będziemy dzisiaj w ogóle robić?
A no, będziemy szukać elytry. W encity i w ogóle.
Aha, okej. Dobra.
No, ja tu już jestem przygotowany. Mam nadzieję, że Elotypek też, więc zaczynamy!
Też.
No to idziemy.
Słuchaj, a mogę na chwilę jeszcze sobie tepnąć się do kresu trochę poekspić?
Ale i tak tam pójdziemy, bo no jakby nie mamy jeszcze enderpereł, żeby wejść jakby do tamtego portalu.
A, dobra. Już mamy.
No są, ale właśnie są przy tej ekspiarce. Dobra, a więc jestem już przy ekspiarce, zabieramy enderperły.
Eliro. No co? Nie mogę cię ugapić. O, dobra, już mogę.
Gdzie jesteś?
Daj mi też trochę poekspić.
Ale no nie, przecież idziemy elytry szukać.
Ten perłowy tak.
O, no i właśnie daliśmy clear lags po to, żeby było mniej tych lagów.
O, widzisz?
Dobra, to ja już się będę dobudowywał do tego portalu po prostu i weźmiemy tam perłą się po prostu.
Daj mi też zestaw dirta, ja też chcę coś mieć.
Dobra, proszę.
Jeszcze perełki.
Proszę.
Dziękuję. Dziękuję za
20 sekund i wszystkie itemki znikną. Bardzo dobrze, bo będą mniejsze lagi.
leżące na ziemi, oczywiście.
No tak, bo tak to by nam zepsuło rozgrywkę. Ale no takie tam z ziemi to tam niech usuwa, będą mniejsze lagi. Dobra, to co wbijamy?
Lolo.
132 przedmioty w ogóle.
Na moim serwerze maksymalna ilość to jest 30.
No to w sumie dobrze. Dobra, to wbijamy. Dobra, ja daję perełkę.
Dobra, czekaj, tylko coś zjem.
Dałem perełkę, dobra, ucieczka z wyspy. Wow, dokonałem postępu, super. Tylko że, no, teren się nie chce generować.
Ej, fajna wyspa, taka.
Dobra, jestem, ale strasznie mała wyspa, albo to takie lagi są.
To się nie wygenerowało, patrz, tak nie może być. 3A. Dobra. Lol, ej, teraz mi dużo terenu wygenerowało.
No, mnie też, dobra, jestem. I co? Nie, no to ja, dobra, w ogóle muszę shadery wyłączyć, bo nic nie widać. Wbijam na KS-a. Dobra, jestem. Udało się. Nawet się generuje. Wow, nawet lagi są nawet mniejsze. Poczekaj.
Odkąd się tam zacząłem budować.
No dobra, właśnie zaraz tam pójdę. Czy da się tutaj w sensie i item. Wow.
Uff. Właśnie byłem na tamtym krańcu i ty mnie tepłeś.
Dobra, teraz już nie ma lagów. Gdzie? A ty tu się jeszcze budowałeś. No i co?
No tak, budowałem się tutaj.
Ale mi się wydaje, że to encity już może być na tamtej wyspie. O, także polecam Clear Lag. Ech!
Nocka!
Przepraszam, na odwrót wpisałem. Na przykład jak... <gasps> Ej, co tam jest encity? Dobra, buduje się.
Gdzie jest?
No jest tam, tam gdzie ty się budowałeś. Jest tam encity.
Właśnie tak myślałem, ale jakby no, nie wiedziałem. Jest?
Pozdrawiam.
Faktycznie jest!
No jest!
Ale ja to chcę się udawać, bo to ja to.
Dobra.
Może jak kratka.
Dobra, lecę, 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 lecę. Chyba mnie ecki gonią? Ta, ecki mnie gonią, ale mam to gdzieś! 1, 9, 1, 6, 3, minus 2, 6, 7. Poczekaj, czy jest łódka? Czy jest łódka? To jest najważniejsze. Czy jest łódka?
Ta łódka.
Nie, no chyba nie ma. No nie gada.
A, statek!
Znaczy, no statek w sumie to się nazywa, nie łódka. Ej, nie, no nie gadać. No goni mnie ten głupi szalkery. Ej, mam tą skorupę szalkera, wow.
Dobra, to robimy potem shulker boxy.
Ja tu wbijam w ścianę!
O ty szalkerze, ty. O ty szalkerze. Dobra, ej, ja ich chyba na trochę tu.
Ja tu się wbiłem. Ciekawe, co tam będzie, w sensie, no nie wiem.
Ja biorę z jednej, ty bierzesz z drugiej. I ja wiesz, ender chesty musimy brać.
Ja się nie mogę doczekać.
W sensie, dobra, cyk, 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 tu parkury odwalam.
Tego parkura nie lubię najbardziej, bo ja kiedyś właśnie byłem już w tym.
Ale tu normalnie są szalkery. A! No, spadłem. W sumie to szalkery mi tu pomagają.
Nie wiem, ale...
Da się.
O kurde. To są te endrody.
O nie, dobra. Dobra, skrzynka, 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 skrzynka. Ochrona 3.
Jedno nie biorę drugie.
Ej, jaka dobra skrzynka.
Pokaż mi ją potem.
Ale nie no, w sumie w porównaniu do mojej zbroi to jest słaba, bo moja ma na tych częściach Protection 4, a ta ma tylko Protection 3. I moja ma jeszcze wydajność pod wodą i niezniszczalność 3, więc moja jest lepsza.
Wow, dobra, jest.
Więc jeśli chcesz, to po prostu też... A to jest druga skrzynka? Dobra, taki układ, ja ci daję tą zbrojkę, ty mi dajesz diaksy. No. Oddaj mi te diaksy, a ja ci dam tą zbroję.
Ale nie chcę tej zbroi.
No ale masz! Ona...
Ale ja mam lepszą.
A jakie ty masz protection na zbroi?
Ja mam dwa, a faktycznie, no to lepsze jest.
No to 3, tam jest 3, to jest lepsza. A ja mam protection 4 na tamtych elementach, więc... Czy na całej nie mam protection 4?
Ochrona 3. I co jest lepsze?
Na całej nie mam protection 4, ale akurat jakby na tych elementach mam protection 4.
Co jest lepsze? Ochrona 2 i niezniszczalność 2, czy sama ochrona 3?
I co w ogóle z łuku rozwaliłem shulkera?
Co jest lepsze?
Ale no, ale w porównaniu co...
Ochrona na hełmie. Ochrona 2 i niezniszczalność 2, czy ochrona 3?
Ochrona 2 i niezniszczalność 2 według mnie. Chociaż wziąłbyś ochronę 3, bo skoro dają, to trzeba brać. Gdzie ten shulker głupi? Budujemy się gdzie teraz?
No. Dalej, po prostu dalej.
Albo w przeciwną stronę, jakby wrócimy do tamtej wyspy i w przeciwną stronę.
Albo tak, dobra.
Nie no, w sensie na razie jeszcze nie, bo... Ej, co? Znalazłem drugie encity!
Jak?
W sensie ten drugi taki sam budynek, ale tu nie ma tej, po prostu tej łódki. W sensie drugie takie samo encity, taką samą wieżę.
Aha.
Po prostu identyczna, tylko że bez tej łodzi. Bez tego statku, jak to się nazywa. Dziwne?
Daj mi te. No fajnie, że lubisz placki. Ja też lubię, jak są dobre.
<laughs> Też lubię, jak są dobre.
No a co?
Ej! Czy to jest encity?
Dobra. Właśnie dużo tego encity. Jak na 1.14 właśnie na MC Przeżycie szukaliśmy. Kto w ogóle pamięta tą serię, to niech zostawi łapeczkę.
O nie!
W ogóle to tam było strasznie ciężko encity znaleźć. A to jest, to widzę, że bardzo dużo jest tego encity. Ile tu szalkerów! Ja tu lewituję normalnie.
XD. No bo tak shulkery działają.
Dobra, ja tu lewituję, lewituję. Dobra, mam skrzynki. Ochrona... Co? Co? Ochrona 4 naprawa! Co?
What?
Szczęście 3 niezniszczalność, typie. Jakie to są dobre rzeczy! Jakie to są dobre rzeczy!
XD.
To nie, nie wierzę.
Screena rób!
Nie wierzę. Nie wierzę. Dobra, żelazo walić, żelazo.
Ej!
Ochrona 4, ochrona... Nie, dobra, ochrona przed pociskami słabo. Ochrona 4, ochrona 4. Niezniszczalność 3 w ogóle. Ochrona mroźny piechur. Dobra, to jest mocne, to jest też mocne. Ale ochrona 4, naprawa. Typie, to są jedne w ogóle z lepszych. Jeszcze tylko jakby była niezniszczalność, to już w ogóle. No nie, no ja tego nie znajdę. No ja to zwiedzam cały czas i tu nie ma nic po prostu.
Też
Teraz już nie ma nic.
ja trafiam na wyspy. Ja trafiam na wyspy, ale nie takie faktycznie konkretne. Po prostu taka, słuchaj, nie trafiam na takie malutkie, czy tam, nie wiem, 5 na 5, nie? Tylko trafiam na takie większe, ale one nie są jakoś za duże.
No. No ja to może i mam takie dość duże te wyspy, generują mi się, ale no tylko raz to znalazłem. Bardzo dobra tam skrzynka była. No i oprócz bardzo dobrej skrzynki i szalkerów to tam nic nie było. W ogóle elotypek, nie wiem czemu nie może gadać, no ale no trudno. I tak, teraz muszę po prostu to znaleźć. Co? Nie wierzę. Nie wierzę. On się tu dostał. No po prostu to jest jego szczęście. Także jednym słowem, że się to tak nazwę.
O nie, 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 nie! Dobra, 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 dobra. I wpływam tam, nie wierzę! Nie wierzę, to jest elytra. Kurde! Dlaczego mnie tam nie chce tepnąć do środka, no? Co? Jest! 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 Super! Wow, szczęście 2, wydajność 4. Ochrona 4. Dobra, biorę w sumie. Proszę. Jej!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
Ja się tak łatwo nie podam. Jak wiecie, wcześniej Elotypek znalazł twierdzę i elytrę i w ogóle ma elytry, ale ja nie znalazłem i teraz na pewno znajdę.
Słuchaj, bo ja się tam zacząłem budować.
Nie poddam się bez walki. Nie poddam się bez walki. Ty możesz mieć milion elytr, ale ja znajdę swoją. Swoją wymarzoną.
Ale ja się tam zacząłem budować, więc możesz kontynuować.
Nie, sam to znajdę.
Kolejna twierdza jest dokładnie na koordynatach 65,
Poczekaj. Na plusie?
tak, na plusie.
Dobra. Już ją widzę, już ją widzę, już ją widzę.
Poziom to jest poziom 70, koordynaty
Już ją widzę, typie, przecież ci mówię! Jest! Jest kolejna, jest!
to jest...
Tam ma statek! Super, super! Jej, jej, typie, jej, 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 dziękuję ci!
Jakie masz Z? Jakie masz Z? Jakie masz Z? Koordynaty drugie.
Nie wiem, nieważne, widzę twierdzę ze statkiem i się wcale nie tepaj. W sensie, dobra, teraz się możesz tepnąć jak chcesz, ale elytra jest moja, także byczku, no. Bo ja ją zobaczyłem jako pierwszy, więc no, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem, typie?
No przecież jesteś w tej twierdzy, mówiłeś.
Do tej, co ja znalazłem, co ja zobaczyłem.
No. Poczekaj, w sumie no.
Jak mnie tepłeś do jakiejś innej swojej, to po prostu no nie. To teraz serio dostaniesz bana na KS-ie. Przecież to jest jakaś inna! Typie, nie, no ja już zgłupiałem.
Jedna?
Nie, teraz...
O, poczekaj.
Nie, tak, to jest ta, tak, to jest ta, to jest ta, tak, to jest ta, to jest ta.
Bo jedna ta sama?
Dobra, luty moje, o, w sumie to tu nie ma nic ciekawego.
Statek jest nawet tak fajnie położony.
Dlaczego ty zlutowałeś te skrzynki?
O?
Dlaczego żeś zlutował skrzynki, które są moje?
A, przepraszam.
Oddawaj!
Już ci daję. Chodź tutaj na dole. Masz wiadro. Więc tak, twoje jest tak.
Na wiadro!
To jest twoje. To jest twoje.
To za śmieć. Ja to wywalam.
To jest twoje. To jest twoje, to jest twoje.
Ej, no trochę śmieci. Śmieciowe rzeczy.
Mam lewitację. Robię wiadro, walę wiadro. Uważaj, walę wiadro.
No!
Dobra, uważaj, walę wiadro.
Dobra, już nie chcę tych rzeczy. O, dziękuję za wiadro, przyjaciel. Dobra, wywalam te śmieci.
Proszę bardzo.
Wywalam, wywalam, wywalam. Elo.
Ale kilof był dość fajny.
Ej, rozwalam skorupiaka i idę do elytry. Idę do elytry, idę do elytry, walę wszystko. O, tu są w ogóle jeszcze jakieś... Aha, tutaj też jakieś śmieci, bo żeś zlutował moją tą twierdzę, no super. A tylko dotknąłeś elytry.
Nie dotykałem.
A tylko dotknąłeś, to już ci powiem, że masz bana na 2 lata. O dobra, tu jest ta elytra, tu jest ta elytra, tu jest ta elytra, nie, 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 tylko nie lewitacja przy elytrze, nie! Dobra. Niech się skończy ta ulana lewitacja.
Możesz zawsze walić wiadro, pamiętaj.
No nie! No nie!
Wiadro nigdy nie zawodzi.
Nie! Jak w ogóle idealnie ten.
Mogę się do ciebie tepnąć?
Nie, nie tepaj się. Wezmę tylko tą elytrę i kończymy odcinek. Bo i tak to jest chyba jeden z dłuższych odcinków z KS-a. A chociaż nie wiem.
Potem, ale po odcinku będę mógł sobie poszukać.
Dobra, ja się wbijam przez szybę, ja się wbijam przez szybę, ja się... Tak, sam będziesz mógł sobie poszukać i mieć milion elytr.
No, teraz.
Jak ja się tu wbijam, mikstura natychmiastowe leczenie. Dobra, piję to, piję to, piję browara, piję browara, uciekam. Nie wiem, co się dzieje z moim życiem. Gdzie jest ta elytra w tym statku? Jest! Mam elytrę! Mam elytrę.
Mogę się do ciebie tepnąć?
I takie nie włączyłem nagrywania. Mam elytrę!
Mogę czy nie?
Nie, bo jest moja.
Ale ja nie chcę ci zabierać elytry, bo mam swoją, tylko czy po prostu tepnąć.
Walę w tego skorupiaka. Mam elytrę! Ej, w ogóle czemu mi nie dało achievementa? Bo chyba ja trzymałem twoją. Typie, mam elytrę.
Tak.
Mam elytrę, typie. Nie wiem, co się dzieje. Lecę. Lecę, bo chcę, lecę, bo KS jest najgorszy. Takie, jak może być najgorszy, jak przed chwilą znalazłeś to, co chciałeś?
Tu.
Dobra, a więc chodź, Elotypek, chodź, kończymy odycy.
Dobra.
No także kończymy odcinek. Elotypek ma elytrę, ja mam elytrę, także ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji i do widzenia!